Tak na koniec, ty jesteś prawnikiem z wykształcenia, z tego co pamiętam, z powodu.
Tak, z wykształcenia jestem.
Co Ciebie przyciągnęło do Migam, do pracy bez barier? Dlaczego w ogóle zaangażowałeś się w te przedsięwzięcia i w sumie też w takich szerokich, szerokich rolach, i marketing, i rozwój biznesu?
W moim przypadku było tak, że ja przede wszystkim swoje doświadczenie zawodowe w pierwszej kolejności zawsze rozwijałem na polu właśnie związanym z marketingiem. I jeszcze w trakcie studiów, angażując się w działalność organizacji studenckich, ale i firm, dla których pracowałem, to tutaj gdzieś te działania marketingowe były zawsze na pierwszym miejscu. I faktycznie, wiesz, wykształcenie prawnicze nie przeszkadzało mi w tym, a nawet pomagało, bo też wiadomo było, co wolno, czego nie wolno robić i, i jak to robić należycie. I też pomagało później przy zakładaniu własnych spółek czy, czy rozwijaniu projektów, w które się angażowałem. Przyznam ci się uczciwie, że nie wyobrażam sobie teraz siebie gdzieś w todze na, na sali rozpraw, bo czuję, że to, co, to, co robię w tym momencie, to jest z jednej strony ogromna przyjemność i w zasadzie jakby ktoś mnie zapytał, czy ja pracuję. No tak, no pracuję. Czasem po więcej niż osiem godzin dziennie, czasem mniej. Liczą się przede wszystkim efekty, a te efekty w przypadku rzeczy, które robimy, jeśli chodzi o pracę bez barier, gdzie znaleźliśmy pracę już w tej chwili dla ponad siedemdziesięciu osób w Polsce, w całej Polsce. Te efekty dla, dla Migam, które sprawia, że ponad, w tym momencie ponad stu dwudziestu klientów tej firmy jest dostępnych dla osób niepełnosprawnych. Mogą tam porozumieć się głusi za pośrednictwem tłumacza. To jest po prostu coś, co sprawia, że, że chce się dalej pracować i wykonywać te swoje zadania. To przynosi po prostu przyjemność. No, tu pytasz dlaczego? No właśnie dlatego, tak? A przy tym wszystkim, no, nie ukrywajmy, wykorzystuję też tą swoją wiedzę, także jako prawnik. Staramy się faktycznie wpłynąć na to, żeby przepisy, które są w tej chwili nowelizowane, żeby one uwzględniały to, co jest rekomendowane przy projekcie European Accessibility Act, czyli Europejskiego Aktu o Dostępności, żeby za chwilę te polskie przepisy, jak wejdzie ten akt o dostępności, nie musiały być znowu ponownie modyfikowane.
Naprawdę wiedza prawnicza przydaje się też w tym, to, co, co robimy.
Super. Paweł, bardzo Ci dziękuję i życzę, żeby dalej praca sprawiała Ci ogromną przyjemność i satysfakcję z tego, że rzeczywiście wpływasz na poprawę życia konkretnych osób, środowiska infrastruktury i pewnego pracodawstwa, prawodawstwa w Polsce i globalnie.
Ja również Ci dziękuję.
Więc trzymam kciuki za dalszy rozwój pracy bez barier, Migam, no i Twój osobisty. Bardzo Ci dziękuję.
Bardzo serdecznie Ci dziękuję. Bardzo dziękuję.